Zapraszamy na Piknik Instalatora. To miejsce dla Ciebie. Tu spotkasz się z ludźmi z branży, poznasz najnowsze rozwiązania i naładujesz baterię w świetnej atmosferze. Przygotuj się na dzień pełen wrażeń w Krzeczowie. Czeka na Ciebie strefa wystawców, gdzie zobaczysz najnowsze produkty i technologie od PEFLEX Recunet, Passive Elements, VILPE oraz AQUER. Ale to nie wszystko. Specjalnie dla Ciebie przygotowaliśmy pokazy sprzętu. Sprawdzisz w akcji samochód STALCO, pełen elektronarzędzi. Będziesz mógł testować sprzęt i przekonać się o jego sile. To także wyjątkowa okazja, żeby spotkać się i porozmawiać z ekipą iZZiinstalacje. Będą z nami, żeby podzielić się doświadczeniem i zrobić wspólne zdjęcia. A do tego konkursy i gadżety dla instalatorów. Oczywiście nie zabraknie czegoś dla ciała. Serwujemy pyszny catering, grill, zupę i zimne napoje. To wszystko w luźnej, plenerowej atmosferze, idealnej do integracji. To świetna okazja, żeby poszerzyć swoją wiedzę, nawiązać nowe kontakty i wypromować swoją markę. Piknik Instalatora, dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Krzeczów koło Bochni, Graniczna czterdzieści sześć. Do zobaczenia.